Rośnie liczba osób, które szczepią się, najmłodsi również. COVID dziewiętnaście zalazł wszystkim za skórę.
Mam dwanaście lat i nie, nie, praktycznie w ogóle nic nie czułem i nie, mam, nie miałam żadnych złych odczuć. To w ogóle nawet nie bolało to, ta szczepionka.
To jest moja druga dawka. No i ogólnie wszystko dobrze jest.
Liczba zaszczepionych idzie ku górze, maleje liczba zachorowań. W powiecie działdowskim statystyki wypadają dobrze.
Cieszymy się również z tego, że w ciągu ostatnich ponad trzech tygodni, bo trzech i pół tygodnia, mieliśmy tylko trzy dodatnie przypadki kowida, więc jest to też chyba efekt tego szczepienia właśnie, że już spora grupa została przeszczepiona i tych przypadków jest coraz mniej.
To daleka i kręta droga, ale i tak coraz więcej Polaków decyduje się. A dzieje się tak, ponieważ rośnie świadomość i przybywa możliwości.
Jeśli chodzi o szczepienia na terenie powiatu działdowskiego, myślę, że wiele czynników wpłynęło na to, że tak dobry wynik mamy w kwestii wyszczepień. Od momentu uruchomienia wszystkich punktów szczepień na terenie powiatu, czyli w P O Z-ach, jak i również przekierowanie części naszych mieszkańców do Nidzicy, gdzie był masowy punkt szczepień, aż do utworzenia masowego punktu szczepień na terenie naszego powiatu, czyli na ulicy Grunwaldzkiej w sali gimnastycznej zespołu szkół.
Kto nawet miał wątpliwości, przekonuje się do spotkania z igłą. Lepsze to niż respirator.
Dlaczego? Trzeba być zdrowym, prawda? No właśnie, byłam zarażona, teraz może coraz lepiej będzie. Właśnie, a teraz drugi raz się już zaszczepiłam. To nie wiem, jak będę się czuła. Pierwszy raz bardzo wspaniale się czułam.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, aby ramię mnie bolało troszeczkę. Ale na drugi dzień było wszystko ok.
Decyzja to indywidualna, ale do przemyślenia. Warto czy też nie warto, z pewnością przyszłość pokaże.